Good morning, to ja, Żabel. Witam się z Wami z nad tulpów.
B L S from the West, I've Los Angeles.
Pomyślałyśmy, że może nagramy dzisiaj vloga, no bo w sumie nic się nie dzieje, więc jest to fantastyczny pomysł, żeby tego vloga nagrać. I pomyślałam, że zrobię Wam taki update zamiokulkasowy, bo ostatnio się urosło temu y, zamiu, co Wam pokazywałam w poprzednim vlogu domowym. Widzicie? To jeden dzidziutek, a to drugi dzidziutek. Aaa! Nie, nie mogę wydawać takich dziwnych dźwięków, bo potem to w kamerze brzmi strasznie. Jako że jesteśmy tuż po walentynkach, dlatego aż trzy bukiety tutaj są. <laughs> Nie pytajcie dlaczego.
Dlaczego trzy?
Dlaczego trzy?
To podejrzane.
Różowe róże śliczne. Przestań! Śliczne, piękne. Prawda, że śliczne? Mają tak piękny kolor. Śliczny. Podobają mi się. No i jeszcze jeden największy bukiet. Nie wiem, co to oznacza. W ogóle jakiś płodny okres jest w naszej rodzinie zamiokulkasów, bo tu widzicie już, o tutaj, powolutku, pomalutku, tutaj, o. I przed chwilą też ten młodzian wyszedł, wystąp taki jasny. Mamy też taką monsterę i słuchajcie, u niej też nastąpił okres płodny. Tu jest jeden dzidziut, tutaj drugi, a tamten jasny, o, o ten, też dopiero co się rozłożył. Nie. Proszę się przyznać, Żabelce, kto się też cieszy, jak mu kwiatki ładnie rosną. Proszę powiedzieć. Aha, no i oczywiście jest tutaj teraz e, moment na autoreklamę. Prosimy o zasubskrybowanie naszego kanału i skontaktowanie się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy film niewłaściwie oglądany zagraża Twojemu życiu i zdrowiu. Chciałam skorzystać z okazji, że Lulusia jeszcze się przygotowuje do wyjścia i powiedzieć Wam o takiej książce Imiona Honoru. Słuchajcie, ja się zawsze dam wbałamucić. Jak widzę te kosze książek po dziewięć złotych w Auchan czy tam w Kerfie, no to zawsze uruchamiam łapy grzebalce i grzebię i szukam. I czasami naprawdę udaje się coś fajnego tam znaleźć. Na przykład znalazłam w takim koszu i kupiłam w sklepie Książkę pod tytułem Kolej Podziemna. Tam jest napisane na okładce, że jest to ulubiona książka Oprah Winfrey, Baracka Obamy i tak dalej. W każdym razie ta książka była genialna, świetnie mi się ją czytało i zajęła mi chyba cała lektura trzy dni. No i znalazłam te Imiona Honoru właśnie. I tutaj dzieje się wszystko, w sensie z tyłu jest opisane, że akcja rozpoczyna się wiosną trzydziestego dziewiątego roku. Yy, I jest to kilka wątków poprzeplatanych ze sobą, jakby kilka historii, ale są bohaterowie, którzy łączą ze sobą różne te wątki. No ale też jakiś wątek romantyczny w tym miał być. Żabelek, Bąbelek chciał sobie tutaj powyobrażać niektóre rzeczy, pomarzyć troszeczkę.
Harlekina sobie kup.
Nie będę czytała harlekinów i po prostu...
Romantyczny wątku.
<laughs> Ja, ja lubię właśnie takie książki, które się dzieją w trakcie wojny, że są jakieś emocje, że się coś dzieje, że jest akcja.
To byś miała opis.
I słuchajcie, męczę tę książkę, jakoś nie chcę jej po prostu odłożyć. I dopiero sto trzydziesta strona i pierwszy pocałunek był.
A co tam jest? Co? A tak to co było wcześniej?
O Jezu, tam byli wszyscy, w ogóle jest tyle bohaterów w tej książce, jest tak. Normalnie bohaterowie, którzy prowadzą rozmowy, jest to wszystko opisane. Jest Stalin, jest Hitler, jest Churchill, jest Roosevelt, jest Walery Sławek, jest Sławoj Składkowski, jest Rydz Śmigły, jest Dąbrowecki, jest,
Jeszcze Mołotowa tam brakuje.
Mo- jest Mołotow, jest Ribbentrop, jest kurde... O Jezu, naprawdę, tak ciężko się to czyta, nie kupujcie tego, jak będziecie, to ja nie polecam. No czytaj, ale ciężkim językiem jest to napisane i jest naprawdę straszne, no straszne, no straszne.
No ale jak lubisz takie książki, to dlaczego? Oprysk jak szusz. Nie wiem, czemu ludzie się śmieją, że ona się tak opryskuje perfumami. Ja też się tak opryskuję po prostu litrem. Jak mam setkę, bo jak mam trzydziestkę, to robię tylko...
Słuchajcie, ja na, może nie na walentynki, bo tuż po walentynkach dostałam jeszcze lizaka w kupie i dowiedziałam się też, że jest to emotikona, która najbardziej się ze mną kojarzy.
Pierwsze słyszę! Ja bym nie skojarzyła nigdy. Pokaż go.
Możesz się przywitać?
A w ogóle dzień dobry, kochani.
Wiśniara.
A widzicie, a poszłam spać w mokrej głowie.
I mogę teraz... A wiecie, co jest najgorsze, jak się idzie spać w mokrym łbie? Że tak, czasami wam się fajnie ułoży jedna strona, już takie pojedyncze, o, takie, albo po tej stronie, co to jest? Co, co to jest? Słuchajcie, jest dwunasta piętnaście, a my się wybieramy na koło, licząc na to, że jak dzisiaj jest niedziela niehandlowa, to ludzie biegną na koło, bo tam zawsze jest handel i że dalej ktoś tam siedzi. A i licząc na to, że siedzi, bo jest ciepło. Chociaż koło to już nie jest to samo koło, co kiedyś. Tutaj lata siedemdziesiąte podawane są jako secesja, a wszystko jest art deco, a wszystko jest stare, a jak się pytacie o cenę, przepraszam, ile to kosztuje? To stare jest. A ja się pytam o cenę. Bardzo stare. I już wiecie, że ta cena będzie bardzo wysoka.
Tak. Tak, albo wyobraźcie sobie, że teraz was widzę. Jestem sprzedawcą i pytacie, przepraszam bardzo, ile ten wazonik? No, normalnie sto trzydzieści, a dla pani sto pięćdziesiąt. <laughs> Nie, ale serio, standardem jest.
Nie, nie, nie.
Sta-
Standardem jest jeszcze jedna rzecz. W jakiej cenie? sto dwadzieścia. A coś taniej? Rano kosztowało sto dziewięćdziesiąt.
ale moim absolutnym standardem jest, przepraszam, w jakiej cenie te sztućce? One są srebrne. No, widzę, ale ile kosztują?
Może wyglądamy na osoby, które tego w życiu nie kupią.
Stare. Tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ławka dla zakochanych. Statysta.
I koło.
Tutaj nasi statyści są. Takich porozstawiałyśmy. Powiedzcie, czy to wygląda naturalnie?
Zaraz nam ktoś powie, proszę mnie nie kręcić, bo tu takie szemrane interesy lecą czasami, że hej. Gramofon. A to wygląda jak
Full industrial. Lwu źle z oczu patrzy.
Ale śmieszna ta butelka.
A co to? Jest jakaś klamra.
Klamra do paska.
Fajna, nie?
Śmieszne, no. W jakiej cenie?
Masz piątkę?
Co? A ja wiem. Piąt.
To trochę krokodyl, trochę wąż.
Proszę. To sobie może przyczepisz do jakiegoś paska.
Wąż. Teraz powinna mrugnąć.
No.
Genialne!
Magazynowe stany są.
Kurczę.
Szkoda, że to nie są filiżaneczki.
Była dzisiaj sprzedaż.
O, ale byłyby super. Te śląskie też są zresztą fajne.
No.
To była porcja, wiesz, kakałka.
Mm.
Z tego korzystało się tak.
Słuchajcie, mały tip w takich miejscach, szczególnie jak jest dużo ludzi. Torebki dziewczyny, torebki przed siebie i ręka na torebce.
Chyba że nic w środku nie macie, to nie musicie.
Ale torebka też może być drogocenna.
Iwona.
C. Słyszysz? To czego możecie się też dowiedzieć na kole, to są tematy polityczne, nowinki, kto chciał Polskę sprzedać za złotówkę, a kto za jedno euro. Także tutaj nie należy się absolutnie wdawać w żadne dyskusje, można słuchać i tyle. Co prawda w miejscu tuż za mną znajduje się karton, w którym kupiłam tę filiżankę, która wytrzymała jedynie jakieś osiem kaw, ale może dzisiaj znajdę coś jeszcze, także pozwólcie, że się oddaję.
Kartonlandia. O, nawet jest. Proszę bardzo.
Ja myślę, że to Melchior.
Do szopki. Melchior.
Nie no, to nie no, tutaj to ja muszę jemu, wie pan, no. Muszę, jemu muszę pokazać, że nie sprzedane i powiem, że w sobotę będzie sprzedane.
Może jakiś sygnet mu kupimy. Co?
Słucham?
Nie tak do...
Tak głośno myślę.
A głośno pani myśli.
Tak. Yeah, i toczy się życie. Statyści pracują.
Prawie jak na Kercelaku.
Jak?
Dzisiaj tu jest Matko Boska, co jasnego broni szkoła. Same Matki Boskie. Ktoś chce ładny kran do wanny, zachęcam.
Armatura poszukiwana koło Warszawa. Za każdym razem go oglądam.
Jaki porządek jest.
Taki ładny.
Jak chcieli popatrzeć.
No karneol.
Jaki to kraj, w którym ludzie stoją dwa kilometry po jakąś benzynę?
Tak grzecznie i czekają.
Ile on kosztuje?
Dwieście pięćdziesiąt.
Nie możesz sobie tańszych wybierać, zawsze najdroższe musisz łapać.
Tak, bo jestem jakby luksusowa.
Nie możesz sobie wybrać, nie wiem, za sto pięćdziesiąt czegoś, tylko musisz zaraz za dwieście pięćdziesiąt łapiesz.
Pani ma bardzo dobry gust, proszę pani.
A no właśnie, dziękuję.
Co, co potrzebujecie?
Tak się składa, że nic.
Bogu dzięki nic nie potrzebujemy.
Tak.
Ale co chcemy?
No, no to oglądajcie, to co to, nie chcecie, to tego. Tylko, tylko ciuchami nie rzucajcie.
Co chcecie, to oglądajcie.
W jakiej cenie?
Który ten?
Ten.
Kurna, to jest bogactwo. Dziewczyno, pięć złotych wzięłaś na podkówkę. Srebro dziewięćset dwadzieścia pięć, proszę cię bardzo. Może taką chcecie bogactwo, zobaczcie. W aparcie to by kosztowało tysiąc pięćset złotych. Są, są warte bogactwa.
Dobra, weźmy go.
Te, ten jest pięćdziesiąt złotych. To jest całkiem co innego warte. Ko-, kopie, kopie robione, kopie robione z tych starych.
No. Kopię. Handel kwitnie.
I tak, dzisiaj jest naprawdę dużo ludzi, wszyscy mają dobre humory, może dlatego, że w końcu jest cieplej?
Mm. Nawet ceny nie są takie zaporowe chyba, wydaje mi się.
Tak, tak. Kupiłam dwa artykuły po pięć złotych z portfela Julii, czyli od niej.
Ja myślałam, że ty pożyczasz. <laughs> Nie.
I znacie w ogóle takie powiedzenie, to jest powiedzenie mojej mamy, kupowanie na jarzynę? To znaczy, że idziesz do sklepu i w ogóle nie myślisz, czy ci się przyda, czy założysz więcej niż raz, czy jest inne kryterium niż to, że jest taniej i dlatego fajnie byłoby kupić. I po prostu jak idziesz tak bezmyślnie kupujesz, to jest na jarzynę. No tak jak na zupę jarzynową. Kładziesz marchewkę, sałatę, marchewkę, pietruszkę, selera, wszystko, wszystko, wszystko.
No.
Jaki tam ten Cadillac, kupisz mi takiego, tylko prawdziwego? Czy ten też jest prawdziwy, tylko zabawkowy, a ja bym chciała takiego, wiesz.
Proszę.
U mnie telewizyjne dziewczynki kupują, dzięki. Będziecie albo do reklamy, albo do
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Papa, koło, papa. Do zobaczenia.
Refren.
Jakbyś tak mnie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak mnie zechciał.
Nie rozumiem.
U, byłabym najlepsza.
Byłabym najlepsza. Kobieta jest mocno niezdecydowana w tej piosence. Ja nie wiem, o co chodzi.
Chyba bez kawy tego nie przełknę.
O nie? U, u, jakbyś tak mnie zechciał, usmażę ci wieprza.
Czekasz na tę jedną chwilę,
Ile? Serce jak szalone bije.
serce jak szalone bije. Wielka miłość nie wybiera, nie pyta,
Nie, nie pyta o staniemy jej
jej
Na zawsze. Patrzcie. Jaka ferajna. Chodź tu, chodź tu, kici. Głaszcz mnie, głaszcz. Głaszcz mnie, kobieto. Kici, kici. Jak zaraz mi skoczy na twarz. Skoczy mi na twarz, zobaczysz. Drapacz chmur, drapacz chmur, drapacz chmur, drapacz chmur, drapacz chmur. Żegnam się z wami w tej pięknej warszawskiej scenerii. Udaję się teraz jeszcze na wieczorny spacer. I jeżeli wam się ten film podobał, no to oczywiście musicie dać łapkę w górę, suba i kochać nas, bo jesteśmy warte miłości. Pa, pa!